Na horyzoncie pojawił się nowy gadżet promujący i szlak Świętej Warmii, i w szczególności Mikołaja Kopernika. Co to jest za gadżet i skąd pomysł?
No nie taki gadżet, tylko poważne przedsięwzięcie promocyjne, a mianowicie nowe piwo Porter Copernicus, Porter piernikowy, żeby tu nawiązać już do toruńskich korzeni Mikołaja Kopernika, ale wspólnie z browarem Kormoran chcemy właśnie, wymyśliliśmy taki wspólny projekt, żeby promować obchody pięćset pięćdziesiątej rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika. Mamy nadzieję, że znajdzie uznanie nie tylko wśród piwoszy, ale także wśród turystów, którzy będą poszukiwać pamiątek właśnie związanych z Mikołajem Kopernikiem, a ta wydaje się bardzo atrakcyjna. Elegancka butelka, elegancka tuba, więc taki gadżet, który można sobie na pamiątkę spokojnie zabrać. No, przypominający przede wszystkim osobę naszego wielkiego astronoma i jego związki właśnie z, z Warmią, ze świętą Warmią.
Czy należy rozumieć, że dokopaliście się do kolejnej receptury średniowiecznej?
Nie, nie, tutaj, tutaj piwo jest autorstwa piwowarów z browaru Kormoran. Ten akcent kopernikowski to jest ten piernik, który jest dodany do smaku właśnie, żeby tą toruńskość zaznaczyć, ale piwo jest jak najbardziej olsztyńskie, warmińskie, świetne samo w sobie, bo browar słynie między innymi właśnie z porterów.
Będzie go można w handlu detalicznym kupić?
Mamy nadzieję, że tak. Nie wiemy, czy jeszcze w tubie, w pełnym opakowaniu, czy tylko w butelkach, ale na pewno szerszy dostęp do niego będzie niż tylko przy okazji wręczania jakichś prezentów świątecznych w najbliższym czasie, czy też w trakcie roku kopernikowskiego podczas różnych uroczystości.